W tym filmie pokażę Ci, jak nagrywać filmiki przy użyciu statywu. Pokażę Ci, jak nagrać fajne scenki samemu. To jest pierwsza część z dwóch. W drugiej części pokażę Ci metodę bardziej zaawansowaną i pokażę Ci, jak edytować filmiki. Zapraszam! Cześć, nazywam się Agnieszka i ten kanał jest poświęcony mediom społecznościowym. Jeśli chcesz nauczyć się, jak publikować posty, żeby osiągnąć więcej serduszek i obserwujących, to zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału i włączenia dzwoneczka, żebyś nie przegapił żadnego odcinku. Jeśli nie wiesz, co to TikTok i jak poruszać się po tej aplikacji, to zapraszam Cię do zobaczenia mojego materiału na temat, jak pobrać TikToka. Jeśli natomiast masz już aplikację pobraną, to w tym momencie ją otwórz i kliknij w tego plusa na samym dole. W tym momencie jesteś przekierowany do aplikacji, więc możesz zacząć nagrywać. Na samym dole masz y, możliwość y, wybrania sobie długości. Jeśli chcesz nagrywać dłużej do minuty, to w tym momencie musisz przesunąć, a jeśli chcesz użyć piętnastu sekund, to w tym momencie zostawiasz tak, jak jest. Wybierz sobie dźwięk u samej góry. Ja wybiorę sobie popularny dźwięk i ze względu na prawa autorskie nie użyję go w tym materiale. I chcę też również powiedzieć, że warto używać popularnych dźwięków z, ze względu na to, że są one wyszukiwane i bardziej aktywne, więc masz większą szansę na ilość wyświetleń pod Twoim materiałem. Ok, czyli wybrałam sobie tą piosenkę i w tym momencie mogę też przekierować kamerę i ja już sobie troszkę pomogłam wcześniej, przygotowywując TikToka, i to, co będziemy robić, to jest nagranie ciągłego TikToka piętnaście sekund. To w tym momencie klikam na czerwony guzik i zaczynam. Jeśli mi się mój TikTok podobał, to w tym momencie klikam tutaj i jeśli po ponownym zobaczeniu powiem, o okej, to jest to, to mogę na przykład dać dalej i wtedy przejdę do publikacji, ale to później.
Natomiast jeśli nam się TikTok nie podobał, to możemy iść wstecz i jeśli użyjemy, użyjemy tutaj tego krzyżyka na samym dole, to w tym momencie odrzuci nam ostatni klip. Jeśli nagrywałeś ciągłe piętnaście sekund, to w tym momencie będziesz nagrywał klip od nowa. Jeśli natomiast zrobiłeś przerwę, powiedzmy po dziesięciu sekundach albo po pięciu sekundach, to usunie nam się tylko ten ostatni fragment i możemy z powrotem, powiedzmy, dokręcić te ostatnich kilka sekund, które tam mamy. I dać, zaznaczyć tak jak poprzednio, jeśli nam się podoba całość, to w tym momencie możemy przejść dalej do publikacji. Ok. Ja dam, jeśli użyjesz tego krzyżyku u góry, to będziesz zaczynał całkowicie nowego TikToka, czyli ja dam zacznij od nowa. W sposobie drugim pokażę Ci, jak nagrywać bez trzymania telefonu w ręku i przy użyciu dwóch perspektyw. Jeśli masz w domu statyw, to w tym momencie jest dobry czas, żeby go odkurzyć i użyć. Natomiast jeśli nie masz, w swoim opisie mam link, gdzie możesz sobie sprawdzić statywy, które ja polecam. Może warto sobie zrobić mały prezent. Oczywiście nie potrzebujesz statywu, żeby nagrać filmik, ale pamiętaj o tym, że statyw bardzo ułatwi Ci to zadanie. Drugim sposobem, w jakim możemy odkryć dźwięk, jest na przykład naklikając w tą lupę, damy szukaj. Ja już sobie przygotowałam rodzinkę kropka p l i klikamy w jakiś filmik. Powiedzmy, kliknę sobie w ten filmik i klikam w dźwięk na dole. W tym momencie pokazuje nam się opcja, że możemy użyć tego dźwięku, czyli ja dam użyć dźwięku i w tym momencie przekierowuje mnie automatycznie do tworzenia swojego filmu. Teraz ten film składa się z dwóch ról i w tym momencie ja zrobię tak, żeby nam film zatrzymał się w pewnym momencie. Czyli, czyli wchodzę w zegar i w tym momencie tutaj zatrzymię sobie go w pierwszym segmencie. I będzie nam mówiło, gdzie się zatrzymuje. Czyli dam, u góry masz wybór odliczania. Albo może odliczać dziesięć sekund, albo może odliczać trzy sekundy. W zależności od tego, ile czasu potrzebujesz. W tym momencie dam swój telefon Muszę zmienić tutaj. W tym momencie dam swój telefon na statyw. Ja oczywiście robię to tylko, żeby zademonstrować. Ok. Jest tutaj moja opcja. I w tym momencie dam zacznij odliczanie. I możemy trzy, dwa, jeden. Łazienka jest zajęta. I zacznie, zatrzyma nam się film samemu, więc nie musimy się martwić o nic. W tym momencie możemy sobie sprawdzić, czy nam się podobało, czy nie. Ja sobie tak zostawię. Teraz się przebiorę. Biorę sobie kapelusz. Biorę sobie płaszcz, żeby powiedzieć, że jestem facetem. I przesunę sobie, powiedzmy, telefon w tym drugim kierunku. I co muszę zrobić? Muszę go zdjąć. Muszę go zdjąć i w tym momencie znów daję na zegar. I teraz będzie nam... I muszę tutaj... I muszę teraz utrzymać na tej roli męskiej, czyli dam sobie tutaj. Nie się nie przejmujemy jakością. Ok, i dajemy trzy, dwa, jeden i... Dobra. W tym momencie znów możemy sobie zostawić i przechodzimy znów do, do roli żeńskiej. Czyli ta sama sytuacja, już wiecie, o co chodzi. Czyli mogę sobie teraz znów sprawdzić, jak mi wyszło, albo mogę sobie dodać też różnego rodzaju upiększony. Włączyłam tryb upiększonego efektu i możemy sobie zmienić szybkość, wolniej, szybciej. Ja zostawię tak, jak jest.
I w tym momencie dajemy sobie tutaj dalej. Wybaczcie <laughs> moją grę aktorską. Nie o to tutaj się rozchodziło, rozchodziło się o to, żeby tylko Wam pokazać, jak nagrać tego TikToka. Ok, czyli w tym momencie możemy użyć na przykład różnego rodzaju filtry. Może to być jasny, ciemny, jaki Wam się podoba, krajobraz, jedzenie, vibe i tego różnego. Jeśli nie chcecie użyć żadnego, na przykład próbowaliście kilku i Wam się nie podobają, to w tym momencie klikacie tutaj i znika ten, ten filtr. Ok? Ja zostawię sobie bez filtru. Możecie również dodać efekty. Różnego rodzaju efekty, które się błyszczą. Na przykład dodajmy ten i powiedzmy, że go chcę dodać od tego momentu. Ok. I damy zapisz. W tym momencie pokaże nam się tak. I efekt. Ok, czyli dodajemy sobie efekty. Jeśli chcemy wstecz, to tutaj. Ja dam zapisz. Mamy tutaj różnego fajnego rodzaju efekty. Co jeszcze możemy sobie zrobić w tej aplikacji? Możemy przyciąć, ale jeśli przy, przytniemy, to w tym momencie możemy usunąć efekty, więc ja sobie dam anuluj. No i oczywiście najważniejsze, tekst jakiś możemy sobie dodać, albo możemy na przykład dodać godzinę, o której to było kręcone i możemy dodać tekst. W tym momencie dodajemy tekst na tle. Ja dodam po prostu mamo. Ok, zostawimy sobie, możemy zmienić też kolor, możemy zmienić czcionkę tego tekstu. Zostawimy go tak. W tym momencie mamy już wszystko zrobione i możemy przejść dalej.
To jak opublikować film na TikToku, dodać hasztagi czy opis, powiem Ci w kolejnej części, czyli części drugiej. W kolejnej części pokażę Ci trzeci sposób, w jaki sposób możesz edytować TikToki, które nakręciłeś przy użyciu kamery albo telefonu komórkowego w swoim aparacie. Więc zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału i zostawienia dzwoneczka, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. W komentarzu proszę Cię, daj mi znać, czy materiał ten był przydatny dla Ciebie i jeśli chcesz zobaczyć więcej takich filmów, proszę Cię, zostaw kciuka w górę. Będę wiedziała, że Ci się podobał ten materiał i że chcesz więcej takich filmów. A teraz zachęcam Cię do zobaczenia innych moich materiałów. Do zobaczenia w części drugiej.